Za nami kolejna edycja Czytaj.pl. 12 bestsellerów przeczytaliście łącznie 130 tysięcy razy. Zdobyliście 36 supermocy, takich jak inwencja, empatia, tajemniczość, romantyczność i elokwencja. Czytaliście i słuchaliście bezpłatnie 12 superksiążek, nie tylko w Polsce. Z Krakowa aż po Antarktydę. W 2019 roku akcja dotarła na 4 kontynenty i aż do 14 krajów. A co czytaliście najchętniej? Na trzecim miejscu Mit motywacji Jeffa Haydena. Na drugim Listy z zagrobu Remigiusza Mroza. A najczęściej sięgaliście po Skazę Roberta Małeckiego. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia w listopadzie i na stronie czytaj.pl.pl.